Nastawienie, no, jak nastawienie?
A co to jest za mina tonącego morświna? Państwo już są na dnie?
Co jest? Przyznajcie się.
Na dworze chwilę poczekaliście?
Uśmiechać się przestaliście?
Kupiłeś synom popcorn?
Kupiłaś córkom watę?
Zamiast drinka lub szota przyjąć na klatę.
Życie jedno jest, wykorzystaj je zatem.
Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła to nie żaden test. To freak show jest. Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła, wyluzujcie się fest.
Wyluzujcie się fest, bo to freak show jest.
To freak show jest. To nie żadna sztuczka, to nie żaden freak. W każdym z was, drodzy goście, drzemie freak. Młodszym widzom nadmienię, że freak to szaleniec. Teraz skup się, friko siostro, posłuchaj, friko bracie.
Ja jestem Friczka Sonia.
Ja jestem freak Maciej.
Jego frikomość Wojciech. No i już mnie znacie!
Nasze kościofryki rodem z Afryki. Zosia, Oliwka, przymila się Kamila. Podziwiajcie nasze show lub oburzajcie się. Śmiejcie się lub płaczcie.
Klaszczcie, krzyczcie, gdaczcie.
Tańczcie na palcach.
Obracajcie się na pięcie.
Przed wami freak show!
Freak show!
Mocne pierdzielnie.
Pierdzielnięcie! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła to nie żaden test. To freak show jest! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła, wyluzujcie się fest!
Bo to freak show jest!
Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła to nie żaden test. To freak show jest! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła,
Wyluzujcie się fest!
bo to freak show jest!
Wyciszcie swoje telefony.
A może lepiej je wyrzucić?
Macie swoją pamięć, czas do korzeni wrócić.
Oddajcie ten telefoniczny chłam w dobre ręce.
Czyli nam.
Nam!
A to jakaś trzynastka jest. Ha!
No jak siedzicie wygodnie?
Już niedługo zaczynamy.
Jesteśmy niegroźni.
A czy jesteśmy frikami i nie chcemy zamienić tego show w imprezę krwawą, więc dla waszego dobra
Bijcie na brawo!
Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła to nie żaden test. To freak show jest! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła, wyluzujcie się fest, bo to freak show jest! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła to nie żaden test. To freak show jest! Hulaj duszo wściekła, dziś zamknięta brama piekła,
Wyluzujcie się fest, bo to freak show jest! Woo! Dobry wieczór!